Tylko poprzez żart, ale to poprzez też chęć refleksji i poprzez groteskę, pokazując taką właśnie potrzebę refleksji. Ale myślę, że skoro mam Andrzeja tu obok, to on, a on bardzo świetnie mówi o swojej sztuce, to bardzo Ciebie teraz poproszę o kilka słów.
No, może, może, nie, ja może bez mikrofonu, ponieważ... No, dobrze, to podtrzymasz. Dobra. <laughs> E, może zacznę od tego, że swój cel osiągnąłem, ponieważ jak widzę, frekwencja dopisała. E, no, przede wszystkim słowa uznania dla szefowej galerii, Małgorzaty Garniec, która zainicjowała tę wystawę i, i po prostu po raz pierwszy, można powiedzieć jako pierwsza osoba w Polsce, postanowiła jakby przybliżyć moją twórczość, która jest skądinąd gdzieś mniej, może bardziej znana. Mówię o tej twórczości z lat podczas pobytu w Niemczech, która właściwie może biurczo gdzieś tam docierało co nieco poprzez Galerię Zderza, która mnie, można powiedzieć, na polskim gruncie promowała, ale jest to jakby próba pokazania tego właściwie e, e, twórczości, która właściwie już istnieje, można powiedzieć, ponad dwadzieścia lat e, i którą Małgosia tutaj chciała zaprezentować, czyli taka przekrojowa. Ja, ja może nie lubię tego słowa retrospektywa, bo właściwie okazałoby się, że w mojej twórczości jest trochę więcej wątków niż, niż to pomieszczenie, że to można by powiedzieć, że to by wychodziło, wykraczałoby poza ramy tej galerii, ale mimo to udało nam się jakoś wspólnie zorganizować i, i, i po prostu po, pokazać w ogóle moje dwadzieścia lat pracy twórczej.